Cześć. Tym razem mamy usunąć niewymierność z mianownika następującego ułamka. 1 przez pierwiastek z 2 minus 1. Jak to się robi? No musimy pozbyć się tego pierwiastka 2 z mianownika. Żeby to zrobić, musimy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia. Przypomnijmy go. Wzór, który jest następujący. A minus b razy a plus b daje nam a kwadrat minus b kwadrat. Czyli wzór skróconego mnożenia, który nazywa się różnica kwadratów. I w jaki sposób on nam pomoże? Przyjmiemy za a pierwiastek z 2, tak? Czyli za a podstawimy pierwiastek z 2, a za b podstawimy 1. Spójrzmy, co się wtedy stanie. Przesuńmy sobie to troszkę wyżej, tak? I policzmy, co dostaniemy. Jeżeli tak podstawimy, no to z lewej strony dostaniemy pierwiastek z 2 minus 1 razy pierwiastek z 2 plus 1. Czyli w wyniku tego, zgodnie z tym wzorem, to jest pierwiastek z 2 do kwadratu, czyli 2, minus 1 do kwadratu, czyli 1. Zatem w wyniku mamy jedynkę. Czyli widzimy, że jeżeli ten nasz ułamek, który będziemy chcieli obliczyć, w którym w mianowniku występuje pierwiastek z 2 minus 1, pomnożymy przez pierwiastek z 2 plus 1, to dostaniemy liczbę, która już jest wymierna. No to zobaczmy, jak to wygląda w zadaniu. Czyli mamy nasz ułamek i mnożymy go przez pierwiastek z 2 plus 1 w mianowniku i w liczniku. Dlaczego tak? Ponieważ możemy mnożyć tylko przez jedynkę, czyli przez liczbę, która nie zmieni nam wartości. I teraz zgodnie z tym wzorem, to co wcześniej policzyliśmy, co dostajemy? W mianowniku dokładnie mamy to, co wyliczyliśmy wcześniej. Czyli mamy to razy to, no to jest pierwszy wyraz do kwadratu, czyli a kwadrat, minus drugi wyraz do kwadratu, w tym wypadku b kwadrat, czyli dostajemy 2 do kwadratu, pierwiastek z 2 do kwadratu minus 1 do kwadratu. Nic nam nie pozostaje, tylko obliczyć to.
Zatem, tak jak wcześniej widzieliśmy, na dole mamy 2 minus 1, a w liczniku na górze pierwiastek z 2 przez 2. Ale w mianowniku dostajemy jedynkę. Zatem mamy 1 w mianowniku i pierwiastek z 2 minus 1. Końcowym wynikiem jest pierwiastek z 2 plus 1. Spróbujmy teraz sobie jeszcze szybko powtórzyć, co robiliśmy. Pierwsza rzecz, skorzystaliśmy ze wzoru skróconego mnożenia, żeby pozbyć się niewymierności z mianownika. Żeby móc coś takiego zrobić, mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z 2 plus 1. W wyniku czegoś takiego dostaliśmy pierwiastek z 2 plus 1 przez pierwiastek z 2 do kwadratu minus 1. Zatem w wyniku dostajemy pierwiastek z 2 plus 1. Dziękuję.